Siema, siema ziomki, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj dla was chciałem pokazać moje ulubione granaty w grze Battlefield Hardline. A moi drodzy, te granaty są granaty gazowe z paru powodów. Jeden powód pokażę dla was zaraz, jak ja je używam. Drugi powód, mamy je aż trzy. Oczywiście z tymi granatami polecam używać maskę. A dla pokazu tego użyjemy bez maski, z tego powodu, że chcę wam pokazać, jak one działają. No i moi drodzy, powiedzmy, gramy na mapie, jak widzicie, Bank Job, czyli bank jako policja. A jeden z miejsc, w którym bardzo, bardzo łatwo jest użyć, zaraz wam tutaj pokażę, takie miejsce klasyczne, ustawienie na te granaty. Moi drodzy, powiedzmy, przyjdziemy tutaj. W te miejsce łapiemy flagę B. Oczywiście mamy dwa drzwi tutaj, z których przeciwnicy mogą wyjść. Z tych drzwi, z tych drzwi. Następne dwa drzwi z tyłu, te drzwi i te. Z tych oczywiście najprawdopodobniej przeciwnicy na początku gry nie wyjdą, ponieważ nasza drużyna jest tutaj, ale te drzwi są...
Code 4, no further assist needed on location.
Jest szansa, że wyjdą przez te drzwi. Co, moi drodzy, robimy? Rzucamy granat jeden tutaj, dymny, gazowy. Jeden granat w te drzwi i jeden granat w te drzwi. W tym momencie mamy ostrzeżenie, kiedy przeciwnik przyjdzie, bo zobaczycie hit markery. Moi drodzy, że przeciwnik idzie. Zobaczcie, jakie działanie ma. Gaz. Jak widzicie, wszystko zamazuje obraz.
Oh, there's tear gas over here!
Dalej widać, no, zobaczysz przeciwnika, ale jest ciężej. Powiedzmy tutaj jakby stał, o wiele ciężej go zobaczyć jest. Z tego powodu, moi drodzy, mi te granaty bardzo się podobają, że jak rzucisz je, dosyć długo, długo tutaj są. Około minuty, ja myślę, gdzieś tak. Działanie jest i daje tobie ostrzeżenie, że przeciwnik nadchodzi i nie dość tego, przeciwnik mniej ciebie widzi. Moi drodzy, bardzo, bardzo polecam wam wypróbować te granaty. A Monkey osobiście lubi używać granaty Mołotowa, znaczy koktajle Mołotowa, nie granaty. A innych kumpli się nie pytałem, jakie granaty jeszcze się nie pytałem, jakie granaty lubię używać. Ale moi drodzy, dla mnie najlepsze granaty są granaty gazowe. Bardzo je polecam wam wypróbować. Nie są za drogie, także dużo pieniędzy nie stracicie. A w następnym odcinku porozmawiamy o taktykach może, myślę, zobaczymy już. A powiedzcie mi, jak wam podoba się kamuflaż mój na broń. Deseczka PCB, tak? Czyli deseczka komputerowa taka. No ale okej, moi drodzy, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam to coś pomogło. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, nie zapomnij dać suba. Nie zapomnijcie ocenić łapka w górę, łapka w dół, jak film wam się podobał. Na razie.